Ruch graniczny na granicach Unii Europejskiej Bałtyk, Polska, Pomorze. To temat konferencji naukowej organizowanej w ramach VI Forum Europa Nostra, która odbyła się w dniach 16 i 17 lutego w Malborku. Nasza kamera była obecna w pierwszym dniu konferencji zorganizowanej na zamku w sali Narożnej. Podczas konferencji m.in. zostały poruszone problemy takie jak granice w Europie, dokumenty i procedury graniczne, uwarunkowania prawne, ekonomiczne i społeczne ruchu granicznego, zarządzanie granicą, bezpieczeństwa osobowego i towarowego ruchu granicznego. Na konferencji nie zabrakło również konsula generalnego Federacji Rosyjskiej w Gdańsku Sergieja Puczkow i konsula Rzeczypospolitej w Kaliningradzie Zbigniewa Zaręby.
Witam serdecznie, ja nazywam się Tomasz Studzieniecki i występuję tutaj jako organizator w podwójnej roli. Reprezentuję organizację pozarządową Akademia Europa Nostra, która jest koordynatorem forum dzisiejszego, oraz Akademię Morską w Gdyni, która jako uczelnia jest tutaj współorganizatorem ze strony naukowej. Konferencja nasza dotyczy wydarzenia, które ma charakter historyczny i symboliczny. Otóż w zeszłym roku weszły przepisy dotyczące małego ruchu granicznego. Symbolika tego wydarzenia polega na tym, że po raz pierwszy Unia Europejska zrobiła wyłom, wyjątek od przepisów regulujących funkcjonowanie ruchu granicznego na obszarach przygranicznych. To znaczy, nasze województwo pomorskie, województwo warmińsko-mazurskie jest beneficjentem nowej regulacji, która polega na tym, że obywatele Federacji Rosyjskiej mogą przebywać na terenie wybranych powiatów jednego i drugiego województwa bez wizy. Automatycznie obwód kaliningradzki staje się nową destynacją dla turysty polskiego. Oznacza to, że mały ruch graniczny jest szczególną formą ruchu granicznego. Dotyczy on na razie tylko granic lądowych, ale dzisiaj będziemy mówić o ruchu granicznym we wszystkich możliwych aspektach. Będziemy mówić o ruchu granicznym, małym ruchu granicznym, ruchu granicznym na lądzie, na obszarach wodnych, ruchu granicznym na obszarach wewnętrznych i zewnętrznych, ale przede wszystkim skupimy się na tym, jak ten ruch był do tej pory zorganizowany. Dzisiaj przemawiać będą wybitni eksperci służb, które za to odpowiadają. Mamy na myśli służbę celną, mam na myśli Straż Graniczną, ale również eksperci z Akademii Obrony Narodowej, będziemy mówić o bezpieczeństwie, z Akademii Morskiej, będziemy mówić o ruchu morskim i przede wszystkim odpowiemy sobie na pytanie, jak był do tej pory zorganizowany i jak w przyszłości jeszcze lepiej zorganizować, bo tak naprawdę chodzi nam o rozwój społeczno-gospodarczy naszego regionu oraz jeszcze lepszą współpracę z naszymi sąsiadami.
Chciałbym serdecznie podziękować za zaproszenie na konferencję Ruch Graniczny na granicach Unii Europejskiej Bałtyk, Polska, Pomorze, zorganizowany w ramach VI Forum Europa Nostra.
Tadeusz Stegner, Instytut Historii, Uniwersytet Gdański. Wyznaczanie granic leży w ludzkiej naturze. Jak pamiętamy w historii, te granice zawsze były. Jedne były szczelne, inne były mniej szczelne. Pojawiały się służby graniczne, służby celne, pojawiały się dokumenty uprawniające do przekraczania granic, paszporty. To wszystko było. Z tym, że były okresy, w których przekraczanie granic było trudniejsze, ale też i były okresy, na przykład w drugiej połowie XIX wieku, kiedy likwidowano część przepisów utrudniających przemieszczanie się ludności. Teraz w Europie żyjemy w takim okresie, gdzie na szczęście tych ograniczeń przy przekraczaniu granic jest coraz mniej. Już czasy, kiedy się godzinami stało na granicy, aby ją przekroczyć, minęły na wielu obszarach Unii Europejskiej bezpowrotnie. Więc dobrze jest, że teraz też i będziemy mogli przekraczać granice z innymi krajami, które do Unii Europejskiej nie należą, czyli z najbliższym nam tutaj obwodem kaliningradzkim. Granice są po to, żeby łączyły, a nie dzieliły, więc to by było takie główne przesłanie naszej konferencji.
Teraz żyjemy trochę w innych czasach, przekraczamy granice w Europie bez kontroli w zasadzie celnej, granicznej. Dawne czasy nam się jeszcze przypominają, jak jesteśmy na granicy białoruskiej czy ukraińskiej, ale mam nadzieję, że to się też zmieni. Dziękuję.